Witam Was w kolejnym odcinku, w kolejnym materiale, w którym dzisiaj sobie omówimy grzyby. Grzyby, czyli jedno z królestw, które wyróżniamy w biologii. Pamiętajmy, że właśnie przez to, że grzyby są osobnym królestwem, nie zaliczamy ich do roślin. Grzyby posiadają chitynową ścianę komórkową, oczywiście są organizmami eukariotycznymi, czyli takimi, które posiadają również jądro komórkowe. Materiałem zapasowym są u nich głównie tłuszcze i glikogen oraz odżywiają się one heterotroficznie. Zbudowane są z grzybni, czyli plechy takiej, która stanowi ciało po prostu grzyba. Jest ono zbudowane ze strzępek, a strzępki są takie nitkowate elementy, które właśnie też to ciało grzyba będą budowały. Tu mamy pokazane strzępki na przykład luźno ułożone, które będą mocują resztę owocnika w glebie. Tu mamy akurat przedstawionego podstawczaka. Pamiętajcie, że nie wszystkie grzyby tak będą wyglądały. E, oprócz tego mamy plektenchymę, czyli inaczej nibytkankę, która jest zbudowana u grzybów ze specjalnych strzępek. I owocnik, tutaj właśnie mamy pokazany, zaznaczony owocnik zbudowany ze strzępek zbitych i zazwyczaj powstaje on w wyniku procesu płciowego i będzie produkować zarodniki, które tutaj będą powstawać akurat w blaszkach. Plecha może być jednokomórkowa bądź wielokomórkowa. Plechy jednojądrowe, jednokomórkowe, jednojądrowe mogą na przykład posiadać drożdże, a komórczaki, czyli takie, które będą zawierać w jednej komórce wiele jąder, na przykład będą występować u pleśniaków. Wielokomórkowe plechy będą właśnie tworzyć tą nitkowatą grzybnię i może ona występować w formie jednojądrowej u workowców lub dikariofazowej u podstawczaków. Dikariofazowa, czyli dikariotyczna, chodzi o to, że ma w sobie dwa jądra komórkowe, które się ze sobą nie zlewają. Rodzaje strzępek, czyli właśnie te strzępki luźno ułożone, które widzieliśmy jako mocowanie w glebie, strzępki zwarte mające strukturę pseudotkanki, tkanki rzekomej, plektenchymy. Obo wszystkie nazwy są poprawne. One będą kształtować nam owocnik, czyli tą część, którą widzieliśmy nad ziemią w podstawczakach, i strzępki zbite o charakterze przetrwalnym, na przykład sklerota, czyli one będą występowały nam w sporoszy, w kłosach żyta. Odżywianie grzybów, rzecz bardzo ciekawa, bardzo szeroko, bardzo szeroki temat. Jednak grzyby wszystkie odżywiają się tylko w sposób heterotroficzny, to znaczy, że muszą pobierać substancje odżywcze ze środowiska zewnętrznego. Nie są w stanie samodzielnie, tak jak rośliny, przeprowadzać na przykład fotosyntezy bądź chemosyntezy. I wyróżniamy kilka tych rodzajów odżywiania. Grzyby saprobiontyczne, na przykład pieczarka bądź pędzlak, będą się zajmować rozkładem martwej materii organicznej, będą ją przekształcać do materii nieorganicznej. Będzie to też bardzo istotny fragment, który pozwala na obieg materii w przyrodzie. Grzyby pasożytnicze.
Tu będziemy mieć jako przykłady buławinkę czerwoną i rdza źdźbłową, które po prostu będą pobierać substancje odżywcze od swoich żywicieli. Grzyby symbiotyczne, czyli takie, które będą dawać coś od siebie innym roślinom, innym organizmom. I na przykład będziemy mieć mikoryzę i takie i mi, mikoryzę będą przeprowadzać borowiki i czubajki oraz grzyby drapie, drapieżne, na przykład parazoi, parazo, pary, parazytoidy stawonogów. I na przykład tutaj takim przykładem jest owadomorek muszy. I właśnie ta mikoryza, bardzo często pojawiający się temat w związku z e, grzybów. I mikoryza jest to związek korzeni rośliny, zazwyczaj jest to drzewo, ze strzępkami grzyba, strzępkami tymi luźno ułożonymi, które znajdują się w glebie. Strzępki grzyba zwiększają powierzchnię wchłaniania wody oraz soli mineralnych e, dla tej rośliny, z którą wchodzą w tą, ten związek, a roślina przekazuje grzybowi substancje odżywcze, które wytworzyła właśnie podczas fotosyntezy. I mamy dwa rodzaje takiej mikoryzy. Mikoryza endotroficzna, czyli ta tutaj pokazana po lewej stronie, polega na tym, że strzępki grzyba wnikają do wnętrza komórek korzeni. I nie, nie będą one hamowały wzrostu, ale tutaj powstają nam takie ich kumulacje, nazywane wezykulami, a tak, takie pojedyncze to będą ar- arbuskule. Drugi rodzaj mikoryzy jest to mikoryza ektomorfi-, ektomikoryza, ektotroficzna, w której strzępki grzyba oplatają komórki korzenia bez wchodzenia w ich wnętrze i przez to nam i tworzą, tak oplatając tutaj, będą tworzyły nam sieć Hartiga, a na zewnątrz będzie się nam tworzyła mówka i ta mówka nam ogranicza wzrost korzenia. Pamiętajmy, że obie te Obie te rodzaje mikoryzy będą e, zwiększały właśnie powierzchnię wchłaniania wody i soli mineralnych dla rośliny. Oddychanie grzybów, czyli proces, w którym rośliny będą przekształcały na przykład glukozę i może to być oddychanie tlenowe bądź beztlenowe. I tutaj przykładem jest fermentacja alkoholowa, której proces mamy tutaj przedstawiony, czyli glukoza jest przekształcana w kwas pirogronianowy, czyli mamy tutaj glikolizę, czyli ten pierwszy wspólny etap oddychania tlenowego oraz beztlenowego, a później kwas pirogronianowy jest przekształcany w alkohol etylowy. I ta fermentacja jest wyko- wykonywana, przeprowadzana przez drożdże i jest na przykład wykorzystywana w piekarnictwie do spulchniania ciast. Rozmnażanie. Rozmnażanie też bardzo szeroki temat, bardzo złożony i myślę, że dość trudny. Rozmnażanie u grzybów może zachodzić bezpłciowo przez fragmentację plechy, pączkowanie i rozsiewanie mitospor oraz płciowo przez rozsiewanie mejospor. Spory to inaczej zarodniki, czyli mitospory pochodzące są tutaj mitospory. Spory, które powstały w wyniku mitozy, a mejospory takie, które powstały w wyniku mejozy. Gametogamia, czyli łączenie się gamet, Gametangiogamia, czyli łączenie się całych gametangiów, czyli przelewanie zawartości plemni do lęgni przez włostek. E, somatogamia, łączenie się zróżnicowanych płciowo haploidalnych strzępek. I sobie te wszystkie zobaczymy jeszcze na schematach zaraz, procesy. E, I jeszcze takie terminy: plazmogamia, czyli połączenie się cytoplazmy, kariogamia, zlanie się jąder komórkowych, powstanie jądra wtedy diploidalnego, haplofaza, czyli faza, w której komórki strzępek są haploidalne, diplofaza, faza, w której komórki strzępek są diploidalne i tu zapisujemy odpowiednio jeden N oraz dwa N, i dikariofaza, czyli inaczej faza jąder sprzężonych, w której komórki strzępek zawierają dwa haploidalne jądra komórkowe. I zapisujemy to wtedy jeden N plus jeden N, ponieważ te jądra nam się tutaj nie zlewają. Rodzaje zarodników. Mówiłam przed chwilą, a zarodniki nazywamy inaczej spory. I na przykład mamy zoospory, są to zarodniki ruchliwe, aplanospory, zarodniki nieruchliwe, egzospory wytwarzane jakby na zewnątrz, endospory wytwarzane wewnątrz, bazydiospory, inaczej e, spory podstawkowe. Tutaj mamy je przedstawione i one zawsze występują po cztery. Zawsze w tej jednej podstawce będą, z jednej podstawki będą powstawały cztery e, zarodniki. Askospory, czyli zarod, e, zarodniki workowe. I tu mamy pokazane takie właśnie zarodniki workowe i ich tutaj zawsze będzie osiem. Zarodniki konidialne, tutaj przedstawione, taki trochę pę-, przypominają trochę pędzelek, występują u pleśniaków. I sporangialne, powstają one w kulistych zarodniach i tutaj też mamy je przedstawione. I zaczynamy cykle rozwojowe. Na pierwszy ogień cykl rozwojowy sprzężniowców. Mamy grzyba, mamy grzybnię z zarodniami, która produkuje zarodniki. Tu mamy pokazane zarodniki i z tych zarodników powstaje nam grzybnia wegetatywna. I te e, zarodniki będą nam kiełkować i mogą się ze sobą zetknąć. Mogą się ze sobą zetknąć e, różnoimienne strzępki. I wtedy będzie dochodziło do gametangiogamii, ponieważ zetkną się nam dwa różne gametangia. One się zetkną, zleje się nam cytoplazma, zleją się nam jądra i powstaje nam zygospora. Zygospora otoczona grubą ścianą komórkową, która doprowadzi do wykiełkowania nam zygospory, która będzie mogła znowu wytwarzać zarodniki i cykl się będzie zapętlać. I tutaj właśnie w, po-, w momencie połączenia się tych komórek, zlania się tego jądra, tych jąder komórkowych mamy diplofazę. A przez cały czas tutaj wszędzie mamy haplofazę, aż do, do tego momentu mamy haplofazę. Ten schemat mamy przedstawiony tutaj, zygospory, w której mamy właśnie tą Mm, mamy tę komórkę diploidalną, zwykiełkowana nam zygospora cała. Powstają nam zarodniki już tutaj haploidalne, musiała nam zajść w międzyczasie mejoza. Te zarodniki kiełkują, powstają grzybnie z zarodniami i mamy właśnie te różnoimienne strzępki, które ze sobą się zetkną. Dojdzie do nam do gametangiogamii i powstanie nam zygospora, czyli ta otoczona grubą ścianą komórkową ze zlanym jądrem, która będzie diploidalna. Dalej mamy podstawczaki. Tu mamy szybkie przypomnienie ich budowy. To jest ten sam schemat co na początku. Czyli mamy grzybnię w ziemi i strzępki luźno ułożone i część owocnika. I owocnik zbudowany jest z trzonu, tu mogą być blaszki lub rurki i to nazywamy hymenoforem. I na górze mamy kapelusz. Tu mamy przedstawiony właśnie przekrój poprzeczny przez hymenofor. I on może być, jak wiemy, rurkowaty lub blaszkowaty. I to właśnie możemy zobaczyć, odwracając sobie większość grzybów po prostu do góry nogami. A tu mamy przedstawione, jakby to wyglądało, jakbyśmy sobie to powiększyli. I taki cykl rozwojowy podstawczaka no, zaczyna się oczywiście od uwolnienia zarodników. I te zarodniki, trafiając do ziemi, zaczynają kiełkować i mamy grzybnie jednojądrowe. Dochodzi do ich zlania w pewnym momencie, do plazmogamii i zauważcie, że nie zlewają się tutaj jądra. Mamy cały czas grzybnie z jądrami sprzężonymi, czyli dikariofazę. I ta dikariofaza jest tutaj w całym tym owocniku i jądra zlewają się dopiero w podstawce. Dopiero jak nam się kształtuje podstawka, to dopiero tutaj nam się zlewają jądra. Dopiero tutaj mamy diplofazę i nazywamy to jądrem zygotycznym. Potem zachodzi mejoza, czyli podział redukcyjny i powstają nam w wyniku tego cztery zarodniki podstawkowe. Każdy z nich jest haploidalny, każdy z nich później może dać początek nowemu, nowej grzybni i cykl się zapętla. Kolejne, co mamy, to jest cykl rozwojowy rdzy źdźbłowej i ona również jest podstawczakiem. Wywołuje ona rdzę zbożową i jest to choroba grzybowa u traw i zbóż i powoduje ona takie, tu możecie zauważyć, takie rdzawe, podłużne i plące plamki i powoduje niszczenie plonów. Jest ona szczególnie niebezpieczna dla rolników ze względów właśnie finansowych i może doprowadzić do zniszczeń, nawet do stu procent zniszczeń. I jak przebiega taki cykl? Zacznijmy sobie od liścia berberysu. Na liściu berberysu znajdują się, e, znajduje się nam tutaj właśnie ten podstawczak. Powod-, on wytwarza nam tutaj zarodniki ognikowe, które mogą trafić na liście, e, liście lub źdźbła zbóż. I one tutaj trafiają i sobie będą zimowały. Ale przed zimą jeszcze nam powstanie kariogamia, czyli zlanie się tych jąder i zimą zajdzie nam mejoza.
Zimą zajdzie nam mejoza, powstaną nam właśnie te bazydiospory, które trafią z powrotem na liście berberysu. I to się będzie właśnie działo w cyklu rocznym, zauważcie, bo mamy tutaj zimę, wiosnę, lato oraz jesień. Tu mamy ten sam schemat, w sensie przedstawiający to samo, i mamy do, po kolei zarodniki podstawkowe, które trafiają na liście berberysu. One traf-, te zarodniki ognikowe będą przenoszone dalej na źdźbła. Na źdźbłach będziemy mieli dwa rodzaje zarodników, letnie i zimowe. I z tych zimowych będzie kiełkować nam zarodnik zimowy właśnie z podstawkami. I znowu będą wytwarzane te zarodniki podstawkowe, które znowu będą mogły atakować liście berberysu na wiosnę. Dalej mamy cykl rozwojowy workowców. I tutaj tak naprawdę najważniejszym jest ten schemat, ponieważ mamy tutaj lęgnie i plemnie, zaznaczone też również tutaj, które się zlewają. Zlewają się przez włostek i przy-, następuje przelanie zawartości plemni do lęgni i jądra, zauważcie, że ustawiają się tutaj jakby parami, czyli jedno jądro z lęgni, drugie jądro z plemni. I każde z nich wydłuża się w osobną, e, osobny worek. Mamy tutaj jeszcze okres jąder sprzężonych i później dochodzi do zlania, zachodzi nam później mejoza i mitoza i koniec końców powstają osiem jąder, osiem zarodników. I pamiętajcie, że są trzy kr-, e, podziały tego jądra zygotycznego. Jednym z nich jest właśnie mejoza. No i jak mamy te worki, to te worki oczywiście później pękają, powstają nam nowe zarodniki, te zarodniki trafiają do, na podłoże i będą z tego kiełkować nowe grzybnie. Cykl rozwojowy buławinki czerwonej. Buławinka czerwona jest workowcem, również jest pasożytem zbóż, posiada formę przetrwalnikową w sporoszy i są to bardzo zbite strzępki, bardzo widoczne właśnie na zbożu. Jedzenie właśnie takiego zboża z buławinką czerwoną może powodować do zaburzeń układu nerwowego i krwionośnego, na przykład w postaci paraliżu bądź halucynacji. I mamy tutaj taki właśnie cykl. Mamy zarodnik workowy, który kiełkuje i może on powodować, tworzy, wytwarzać zarodniki konidialne, które znowu będą się przekształcały w grzybnie. Ta grzybnia trafia na sporosze, w sensie tworzy sporosze właśnie, czyli te bardzo zbite strzępki w kłosie żyta. Później ona może zno-, znowu kiełkować, tworzyć głów-, główki z owocnikami. I w tym owocniku będą powstawać nam worki, w workach oczywiście będą zarodniki. No i te zarodniki znowu będą trafiały na podłoże, gdzie będą mogły wytworzyć na nowo grzybnie i znowu powstawać w zbożu jako sporosz. Roztoczki i fitofora zaliczane do lęgniowców. Lęgniowce to są protisty. Kiedyś były zaliczane do grzybów, jednak już obecnie wiemy, że do grzybów ich nie możemy zaliczyć.
Są one grzybopodobnymi organizmami eukariotycznymi, co oznacza, że właśnie są protistami grzybopodobnymi. Mogą one być pasożytami lub saprobiontami i są zbudowane z komórczakowych strzępek, czyli mają wiele jąder komórkowych w jednej komórce. W porównaniu do grzybów, gdzie grzyby wiemy, że mają ścianę komórkową chitynową, one mają ścianę komórkową zbudowaną z celulozy. I tu właśnie macie przedstawione takie, jak one mogą wyglądać. Znaczenie grzybów. Znaczenie grzybów jest bardzo szerokie, jak już mogliście się domyślić. Po pierwsze to, co już mówiłam, czyli obieg materii w przyrodzie. Obieg materii w przyrodzie w postaci grzybów saprobiontycznych, które będą rozkładały martwą materię organiczną do materii nieorganicznej, która będzie mogła być wykorzystana na przykład później przez rośliny. Mikoryza z roślinami. Często jest ona niezbędna do funkcjonowania roślin, zwiększenie powierzchni wchłaniania dla wody, tworzenie porostów razem z glonami i tutaj one będą wykorzystywane jako bioindykatory, czyli będą, będziemy można dzięki nim sprawdzić jakość powietrza akurat w tym wypadku. Pożywienie. Pożywienie dla ludzi oraz dla zwierząt zawierają witaminy z grupy B, witaminę P P, A oraz D oraz wiele soli mineralnych. Mamy również grzyby uprawne, takie jak pieczarki, boczniaki i rzadziej też trufle. Mogą powodować zatrucia, na przykład muchomor sromotnikowy oraz inne muchomory. Dlatego jeśli nie znamy grzybów, nie jesteśmy pewni, co to jest za grzyb, to lepiej po prostu go nie jedzmy. Są wykorzystywane do produkcji piw i wina oraz spulchnienia ciast, tak jak mówiłam wcześniej, są to drożdże. Wykorzystywane do produkcji serów, na przykład pędzlaki. Pozwalają na otrzymywanie antybiotyków, dzięki którym możemy zwalczać na przykład choroby bakteryjne. Powodują również psucie się żywności, niszczenie drewna i materiałów skórzanych, wełnianych i bawełnianych. Właśnie to będą też te grzyby saprobiontyczne. Mogą być pasożytami roślin, czyli właśnie buławinka czerwona, rdza źdźbłowa czy mączniaki. Będą powodowały one straty w rolnictwie. I mogą wywoływać również grzybice u ludzi oraz zwierząt, na przykład u kobiet drożdżakowe zapalenie pochwy lub też, myślę, bardziej popularne grzybice stóp, grzybice paznokci. Więc widzimy, że grzyby mają szerokie znaczenie i mają znaczenie zarówno pozytywne w życiu człowieka, jak i negatywne. Znajomość grzybów jest przez to niezbędna, żebyśmy wiedzieli, które grzyby możemy wykorzystać w pozytywny sposób, a których lepiej unikać. I na koniec przegląd grzybów. Grzyby dzielimy na skoczkowce, sprzężniowce, workowce, podstawczaki oraz grzyby niedoskonałe. I tutaj trzeba pamiętać, jak z każdą systematyką, że ta systematyka jest może nie tyle płynna, ale nadal może się gdzieś zmienić i to, co jest obecnie przyjmowane za normę, za jakiś czas nie musi być już tak przyjęte za normę. Może się okazać, że grzyby już są troszkę inaczej ze sobą spokrewnione, chociaż jest to częstsze u roślin oraz zwierząt, aniżeli u grzybów.
W każdym razie do skoczkowców zaliczamy syncytium, do sprzężniowców rozłożka czerniejącego, do workowców trufle, smardze jadalne, mącznika prawdziwego dębu, pędzlaki, kropidlaki, drożdże oraz buławinkę czerwoną. Do podstawczaków purchawkę chropowatą, rdzę źdźbłową, hubiaka pospolitego, pieprznika jadalnego oraz maślaka zwyczajnego, a do grzybów niedoskonałych zaliczamy grzyby z rodzaju Cladosporium. Na dzisiaj to jest tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach i zapraszam Was na kolejny film z